Bardzo lubię filmy, przy omawianiu których trzeba poruszać się mało utartymi szlakami i przy których oceny standardowych kategorii wydają się być pozbawione sensu. Takim właśnie filmem jest Zabij to i wyjedź z tego miasta. Jest kilka powodów, dla których o pełnometrażowej animacji Mariusza Wilczyńskiego zdążyło już zrobić się głośno. Po pierwsze, twórca pracował nad nią przez czternaście lat, a to przecież ogromny kawał życia. Po drugie, to pierwsza w historii animacja, która otrzymała Złote Lwy na Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni. Po trzecie, ścieżka dźwiękowa niemal należy do Tadeusza Nalepy i staje się osobnym bohaterem filmu. Wreszcie po czwarte, film posiada iście gwiazdorską obsadę, aczkolwiek sformułowanie gwiazdorska obsada zupełnie tu nie pasuje. Nie wiem jak wam, ale mi gwiazdorska obsada za bardzo kojarzy się już z mega, hiper, giga budżetowymi produkcjami zza oceanu lub w przypadku polskich filmów z przypałowymi komediami nieromantycznymi.
Wysłuchaj mojej pieśni, Panie,
Tym samym uzyskujemy ciekawy dysonans.
do Ciebie wznoszę dzisiaj głos.
Z jednej strony w znacznej większości głosy podkładają tu uznane lub bardzo uznane nazwiska polskiego kina.
Ty jesteś wszędzie, wszystkim jesteś Ty,
Z drugiej strony Zabij to i wyjedź z tego miasta wcale tych nazwisk nie potrzebuje.
lecz kamieniem nie bądź.
To ważny smaczek, ale poza muzyką Tadeusza Nalepy bohaterowie są gdzieś indziej i wciąż niekoniecznie są ludźmi.
Do Ciebie pieśnią wołam, Panie,
To sen, to wypaczona łódź, to rozlazły zbiór momentów, podzielonych i wytartych wspomnień. To brzydota, ludzka pochmurność i zrzędliwość.
bo ponoć wszystko możesz dać.
To wreszcie wieczna noc i łamiąca się perspektywa przestrzeni.
Więc błagam, daj mi szansę jeszcze raz.
Ten film się nie wyświetla, ten film się wyłania.
Daj.
Oczywiście już sama kreska może niektórych odrzucić, tak samo jak papierowość i pewna machinalność rysowanych ręcznie tutaj kadrów.
Wystarczy, żebyś skinął ręką.
Jednak wszystko jest zaprzęgnięte w służbie melancholii i w gruncie rzeczy smutnej podróży po peryferiach wspomnień.
Wystarczy jedna twoja myśl,
Ciężko więc uznać to za pełnoprawny zarzut, bardziej jako pewną preferencję estetyki, która tutaj w tym filmie doskonale się sprawdza.
a zacznę życie swoje jeszcze raz.
Wobec tego publiczność filmu będzie zupełnie inna niż w przypadku Wszyscy moi przyjaciele nie żyją.
O bosku, błagam gest.
Przede wszystkim ta publiczność będzie trzeźwa. A jeśli gustujesz w filmach afabularnych, niestandardowych, stawiających przede wszystkim na przeżycia, intymność, atmosferę, drobne momenty, a do tego lubisz słuchać breakout i wracasz do domu pociągiem z niesatysfakcjonującego kierunku na studiach, film Mariusza Wilczyńskiego zdecydowanie jest dla ciebie. I jest spora szansa, że go polubisz. Ja polubiłem. I chętnie obejrzę kiedyś po raz drugi.
Do Ciebie pieśń wznoszę, Panie. Czy słyszysz mój błagalny głos?